All the signs of a dying nation. God save.
Ja generalnie jestem fanem Wicia. Zresztą tego wieczoru mu to powiedziałem, prawdopodobnie tego nie pamięta. Cała ta sytuacja była dla mnie taka trochę dziwna. W sumie ja tam pobiegłem troszeczkę to uspokoić. Też nie wiem, czy to Getz powiedział, czy Joda. W każdym bądź razie no, zabrzmiało to tak
Bo trochę dla fanów no chyba nie fair trochę.
dziwnie, wiesz, no. Znaczy wiesz, on prawdopodobnie to palnął, a później sobie pomyślał, o kurwa, to dojebałem do pieca. Ludzie sobie zawsze dopowiedzą coś do tego, no nie? A prawda jest taka, że no, ten był pijany, a tam była taka sytuacja na tym koncercie, że ja na scenę wchodziłem chyba o 2:00 w nocy, Jasiu Wyga o 3:00, że my wszyscy już byliśmy zmęczeni, zdenerwowani całą tą sytuacją, bo czekaliśmy na tych ludzi, czekaliśmy, czekaliśmy i w końcu się nie doczekaliśmy. Ale był Wiciu. No i co? No wyszło jak wyszło.
Wiele w życiu przyszedł czas budzić się na dnie. Wdech, wydech, czuję, że jesteś obok.
To znaczy wiesz, no kurczę, ja nigdy nie grałem koncertu, na którym było tam, bo tam było 2000 osób, nie? Tam był full klub, że ja siedziałem na zapleczu, już mieliśmy wychodzić na scenę, bo mieliśmy wchodzić o 23:00 i było już przed północą, jak do mnie, nie wiem, Mentos do mnie dzwonił, że czy jakoś mogę go tam wpuścić, bo pada deszcz, a kolejka jeszcze stała przez całą ulicę praktycznie, więc tam było tyle ludzi, że ojej. I też chyba część z nich nawet nie weszła do klubu, nie? Co nie zmienia faktu, że jak w końcu weszliśmy na tą scenę, no to miałeś taką ścianę ludzi przed sobą, bo tam jest jeszcze ten taki balkonik czy coś, no to że ja troszeczkę byłem spanikowany, nie powiem, nie?
Mhm.
Ale czy siłą napędową? No procent na pewno, bo procent to jest zawsze taką motorynką. Ja to raczej tam z tyłu siedziałem, no.
Nie wiem. Tak mi się wydaje.
Teraz to jest w ogóle informacja, że będzie w czerwcu.
Aha, bo jestem.
<laughs> Znaczy, no wiesz, no jak gdyby plany wydawnicze się zmieniły. Mieliśmy to wydawać tam w jeden sposób, sposób A. Nagle pojawił się sposób B. I trzeba to było zmienić po prostu. Cały czas czekam jeszcze na jakieś tam gościnki. Ja muszę dograć jeszcze z 3 numery. Ale no co, wysłałem 10 kawałków do wydawcy, bo też jeszcze bez sensu mówić o tym, kto to puszcza, bo jeszcze raczej ciekawostka. I jest okej. I ustaliliśmy, że czerwiec, nie? Być może to się przesunie, ale myślę, że będzie czerwiec.
Rapu stary odciął sufitu,
Jak mam dobrą zaprawę, to nawet nóżką tupnę. Ale nawijać to bym na tym nie nawijał nigdy, nie? Nie rozumiem tego.
Każdy blok, dupa w troki, dzwoń po pałę albo nasz
Getz jest takim człowiekiem, z którym ja się dogaduję na płaszczyźnie rapowej i około rapowej. I Getz tak samo potrafi nawijać na takie rzeczy dziwne dla mnie i z tego się wybronić, jak i na klasycznych bitach, bo razem zrobiliśmy na jego płytę numer Hipnoterapia na bicie Hensona, takim maksymalnie staroszkolnym i brzmi to mega dla mnie, nie? Także u niego jest taka poprawka na to, że on po prostu potrafi nawinąć na wszystkim, nie? A że akurat czasami nawija na takich rzeczach, ale Getz zrobił 3 bity na moją płytę, no to są, broń Boże, nie tam dubstep, ale są na pewno inne niż bity Returnersów, no nie? Także to tam brzmi jakoś tam nowocześniej, ale nie sztampowo, czy tak jak ja bym się w tym nie czuł, nie?
Tak, nigdy na niby cuda i dziwy to nie mój świat.
Znaczy powiem Ci tak, ja byłem trochę zmęczony całym nagrywaniem i w pewnym momencie ktoś mnie zmobilizował, żebym coś zrobił, na zasadzie weź kurwa nagraj coś. I ja wszedłem do studia, jednego dnia dosłownie napisałem, pamiętam, że jakoś tam obudziliśmy się w dziwnym miejscu, ja zacząłem pisać zwrotkę i wieczorem ustawiłem się z Gedzem, jeszcze taki troszeczkę nagrałem tą jedyneczkę. Później byłem u Gedza, bo tam często u niego generalnie wpadam sobie na jakieś tam plotki. I co? I nagraliśmy tą dwójkę, a później był Sylwester i przyjechał Tłusty. No i to Tłusty nam zepsuł naszą ideę spontanu, bo dograł się 2 dni po Sylwestrze i nie dograł się w Sylwestra, bo mówił, że mu nie pasuje, jest niedobrze, a miał tą samą zwrotkę i było tak samo fajna, także nie wiem. Ale czy będą kolejne? No będą, bo już w sumie są tam rozmowy. W sensie nie wiem, czy to będzie na zasadzie kolejnej części, czy po prostu jakiegoś tam spontanu, no nie? Ale być może to będzie tak podpisane. Znamy się z Leszkiem i ja tak trochę tą jego płytę tak po łebkach trochę sprawdziłem, ale sprawdziłem, bo jednak no teraz jest taka ciekawostka w sumie na polskiej scenie, że wiesz, że ci zawodnicy, których jeszcze rok temu nikt nie kojarzył mniej więcej, no to teraz przejmują trochę tutaj rewiry i nawet prawdopodobnie ludzie tam, raperzy, którzy już są po 30 i są już jakimś tam mainstreamem, oni to wszystko badają i tak samo ja to zbadam, bo wiesz, planuję wydać płytę i jak wychodzi jakiś ktoś i robi coś zajebistego, no to ja czuję, że mi się pali dupa i wiesz, że muszę zrobić coś lepszego i sprawdzam te rzeczy, co sprawdziłem ostatnio. Dopiero sprawdziłem Bonsona, bo też sprawdzałem tak jak Hucza. I sprawdziłem Bonsona, to jest okej.
I co? I na przykład takiego kolegę Szuwara sprawdziłem w całości, który też jest mega. Nie wiem, ale badam generalnie. Czy powiem ci tak, mam słabość do Maka. Trochę. Mieszkam, nie wiem, generalnie od mojego domu do McDonalda jest z minuta drogi, a do KFC z półtorej. Co jest małym problemem. A dalej jest zagłębie kebabu. Takie tureckie zagłębie na Wociaku. Więc czasami się skuszę, szczególnie kiedy jestem średnio dysponowany, żeby tam przypatelnić coś, bo kiedyś pamiętam, że wróciłem do domu i postanowiłem zrobić sobie parówki i włożyłem je w sandwicha i zasnąłem. I przyszedł mój znajomy na szczęście, który grał imprezę wtedy w Sopocie, miał mnie nocować i wszedł do domu, Bogu dzięki, że wszedł sam. I zobaczył cały czarny dom i parówki spalone, i mnie śpiącego przy otwartym oknie w zimie. Nie, no nie, no gotuję. Teraz muszę wprowadzić w plan przepis Zuzy, dziewczyny procenta, bo dała mi przepis już jakiś czas temu na tajską zupę i muszę ją zrobić, bo jest naprawdę świetna. Ale tak na co dzień to ci powiem, że w zasadzie mam współlokatorów, którzy dobrze gotują i się tym jarają. A ja to tak jak przychodzę po robocie, to bardziej czekam na propozycje od kolegów na zasadzie: może coś ugotujecie? Jeżeli takowi są, płyta jest w drodze. RapKuchnia. Pozdrawiam.